Prowadzicie taki styl, trasa, cały czas, weekend, od piątku do poniedziałku i tak
No dużo tej pracy, dużo.
chłopaki, no dużo, dużo tego jest i jak macie wolny czas taki, żeby pomyśleć ogólnie o dalszym swoim spełnieniu?
Znaczy cały ten czas, który mamy wolny, czyli poza występowy, to głównie spędzamy z rodzinami, ładujemy akumulatory.
No jest ciasno, nie?
Staramy się wtedy trochę odpocząć od siebie, a cały ten czas, ale nie wychodzi, a cały ten czas, kiedy jesteśmy w trasie, czyli między spektaklem, busem, hotelem, gdzieś w drodze, w restauracji, to cały ten czas w miarę z możliwości, bo nieraz jesteśmy zmęczeni w związku na przykład z zbyt obfitą trasą, poświęcamy na to, żeby wymyślić sketch, żeby wpaść na jakiś...
Ale nie wychodzi. Tu młodzieżowe słowo na rozkminkę.
Tak, żeby jakiś pomysł wpadł do głowy, żeby go jakoś... Więc jest bardzo intensywnie, ale nie narzekamy, bo jest czas pracy i czas wakacji.
Wiem, że w styczniu będziecie występować z kabaretem Nowaki w Stanach, a w marcu, jak dobrze widziałam, że byliście w Norwegii. Właśnie jakie to jest uczucie, gdy jeździcie tak do Polonii zagranicznej, do zagranicy?
Wiesz co, to jest tak, że rzeczywiście ostatnio dużo gramy dla Polonii. To są fajne doświadczenia. Byliśmy niedawno w Irlandii, w Wielkiej Brytanii, teraz znowu lecimy do Stanów, będziemy w Norwegii, będziemy w Belgii.
Tak, tak.
Trochę tych podróży w kalendarzu jest, natomiast gra się niemal identycznie tak jak dla widowni.
Jest.
Znaczy nie do końca, ponieważ tam widz jest bardziej spragniony tej polskiej kultury, nie, że nie ma tego na co dzień i to wyjście na kabaret z Polski jest to pewnego rodzaju wydarzenie.
Tak. Może nie ma tego na co dzień.
To nie jest takie, że tu na przykład w Krakowie co jakiś czas przyjeżdżają kabarety, jest rotunda, dużo się dzieje. Tam jest po prostu tak, że jeżeli przyjeżdża kabaret z Polski i to jeszcze taki, który kojarzą z YouTube'a czy z telewizji, no jest to wydarzenie i przychodzą i siadają i jest ha, ha, i jeszcze się nic nie zaczyna, a już jest.
Tak. To jest bardzo zauważalne.
Bardzo?
Było zauważalne, jak skończyliśmy teraz trasę niedawno, byliśmy w Wielkiej Brytanii i zwykle był to Londyn. Teraz odwiedziliśmy kilka innych miast, graliśmy w klubach takich typowo dla stand-uperów. Okazało się, że one były wszystkie wypełnione do ostatniego miejsca, publiczność na wyciągnięcie ręki. I ta energia była bardzo widoczna. Taka chęć po prostu... Składało się to na to, że graliśmy dwugodzinny spektakl, a potem jeszcze przez półtorej godziny podpisywaliśmy autografy, robiliśmy zdjęcia.
No właśnie chciałem coś o procentach powiedzieć, tak.
Tak, że było... <laughs>
Że nie, że o procentach typu ile procent ludzi przychodzi później do autografów i zdjęć, no, że to jest
Dobrze, że nie o promilach.
Faktycznie tak, te pamiątkowe zdjęcia trwają no, często dłużej niż w Polsce.
znacznie więcej.
Ale dlaczego? Bo też trzeba powiedzieć o tym, że jakoś To jest taki, myślę, że to się bierze też z szacunku dla widza, że jak robimy sobie z kimś zdjęcie, to raczej nie chcemy traktować ludzi taśmowo, tylko podajemy rękę, chwila jakiejś rozmowy, czytamy książkę, może, prawda?
Zagadamy.
Masujemy plecy.
Tak. W zależności od...
Wymieniamy się telefonami.
Tak, tak.
Jesteśmy bardzo elastyczni.
Na pewno jesteśmy ciekawi teraz wyjazdu do Norwegii, bo tam jeszcze nie byliśmy.
Nie.
Właśnie dlatego
Liczymy tam na gorące przyjęcie.